Przeciętny niemuzykujący śmiertelnik podejrzewa artystów-muzyków o to, że mają parcie na szkło, marzą im się czerwone dywany, ścianki, nagrody i szalejąca publika. O co idzie w muzykowaniu Piotra Skałki, lidera jaworznickiej grupy Andareda?
W moim przekonaniu o prawdę. Nasze muzykowanie to jest ciągłe poszukiwanie autentyczności.
Do najbardziej oryginalnych nazw zespołów zaliczyć można nazwę angielskiego zespołu, który przyjął nazwisko pewnego XVIII-wiecznego angielskiego agronoma. Niemniej osobliwa jest nazwa Andareda.
Sama nazwa bezpośrednio pochodzi od włoskiego słowa, a wcześniej łacińskiego, ale ogólnie później od włoskiego słowa andare, które oznacza pójść, iść lub zmierzać w jakimś kierunku. Ona też nawiązuje do naszej pierwszej płyty, która miała <clears throat> tytuł Zmierzam, ale odnosi się głównie też do tego, że my muzycznie też po prostu zmierzamy w jakimś kierunku, nie zatrzymujemy się w jednym miejscu, nie staramy się ograniczać stylistycznie i to jest taki rodzaj poszukiwania.
Jaworznianin Piotr Skałka to wokalista, instrumentalista, współzałożyciel progresywnej grupy Zespół Przypadkowy. Potem wokalista i współtwórca grupy Blockheads, której singiel Metanoja okupował wiele list przebojów. Skałka to autor tekstów i muzyki. Czy inspiracji poszukuje nieszablonowo, niczym pewien artysta znany z uwielbienia dla mitologii ludów germańskich?
No, życie i otaczająca nas rzeczywistość jest dość dużym źródłem inspiracji, wystarczającym do tego, żeby opisać wiele rzeczy. Relacje międzyludzkie, to co ludzie robią, to co z tego powstaje. To wszystko jest źródłem inspiracji, nie mam jednego źródła.
Następnie zespół Blockheads, już pod nazwą Andareda, podpisał kontrakt płytowy z Metal Mind Production. Tam wydano ich płytę W pobliżu rzeczywistości. To album wysoko oceniony przez wydawnictwa branżowe. Obecnie zespół pracuje nad kolejną płytą, zapowiada go nagrany ostatnio singiel Dostrzeganie.
Koncepcja była następująca. Muzyka, czyli sam utwór pod tytułem Tchnienie cichości serca, do którego został ten klip zrealizowany, jest na tyle wyczerpująca tematykę i na tyle pełna, że baliśmy się w ogóle obrazu do tego. Obraz mógłby zupełnie zaszkodzić i zakłócić w odbiorze tego utworu. Ten utwór po prostu broni się sam, zobaczycie sami. Więc koncepcja była taka, że no, obraz miał być jakby tylko dopełnieniem do tego, co i tak zostało tam wypowiedziane. A zostało wypowiedziane wszystko.
Jeden z utworów zespołu prezentowany był w największej radiostacji polonijnej w USA. Apetyt na nowe sukcesy rośnie, co w najbliższych planach zespołu? Czy marzy się artystom wielka trasa koncertowa i męskie granie?
Koncentrujemy się na tym, żeby nagrać dobry album. A żeby to się stało, no to wymaga naprawdę bardzo dużo energii i mnóstwo, mnóstwo pracy. Żeby wydać teraz te dwa utwory, To dla zobrazowania powiem, że <clears throat> dla 4 minut potrzebowaliśmy 4 miesięcy, a są dwa utwory. To jakby obrazuje, jak duży ogrom pracy trzeba włożyć, żeby coś takiego powstało. Więc jesteśmy głównie skoncentrowani teraz na tym, żeby nagrać, napisać, dokończyć, nagrać dobry materiał.
Z tekstów piosenek wynika niezbicie to, co gra artyście w duszy, o czym myśli i co go wzrusza.
Na tym singlu, który nazwałem faktycznie Dostrzeganie, ukazały się dwa różne utwory o różnej tematyce, ale <clears throat> puentujące zdanie tam to... Początkowo miałem inną koncepcję, ale teraz mogę powiedzieć, że jednak puentujące tam będzie to, że to nieprawda, że nie czeka na ciebie nikt. Nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś nikomu niepotrzebny, albo że jesteś niczego nie warta, albo że <clears throat> zawsze jest ktoś, kto na ciebie czeka. I chyba to będzie taka puenta. Taka dość dramatyczna, bo ten utwór jest bardzo dramatyczny. Nie jest dla każdego, to nie jest utwór dla każdego i on jest dla ludzi o mocnych nerwach, ale taki po prostu jest.
Życzymy miłym artystom dalszych muzycznych sukcesów, a jest w nich, jak pisano, talent i intelekt, co sukces powinno gwarantować.